Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, widzowie. W dzisiejszym odcinku będziemy grać znowu w szachy, bo ostatni odcinek z szachów dosyć przyjemnie się przyjął. Na ten moment, jak to nagrywam, ma chyba osiemdziesiąt wyświetleń, czyli lepiej niż większość filmów, które ostatnio wrzu- wrzucałem, bo ostatnio też nie wiem czemu coś mi się osłabiły wyświetlenia, ale dobra, już nieważne, nie będę przedłużać, już i tak wystarczająco przedłużam. Play. Gramy dziesięciominutową gierkę, mamy siedemset elo i zobaczymy, jak nam pójdzie. Dobra. Hmm. Nie wiem, jak powinienem zagrać. W ogóle ten rzadko mi się zdarza, że chłop idzie tym, tym yy, hetmanowym pionkiem, czy jak go można inaczej nazwać. Dobra, obronimy sobie pionkę tutaj. I w ogóle ten. Opa, teraz mogę mieć mały problem. Jeśli on mi to z... Mm. A nie, przecież, przecież on mi nie może zbić tego pionka, bo ja mam tutaj hetmana, jestem jakiś upośledzony przecież. Dobra. To jakby to najlepiej wykombinować? Hmm. Dobra, mogę po prostu go tutaj zaatakować i tym pionkiem tutaj przejść. Siup. I tutaj będę mógł roszadę zrobić. Albo może nie wiem. A ten chłop, ten chłop kombinuje, ten chłop sobie broni tego pionka, ale tutaj nie może nigdzie iść. To zaatakujemy go troszeczkę. Zobaczymy, co zrobi. Albo to zignoruję, coś innego zrobię, albo tym pionkiem ruszy, że jak ja zbiję tą, z, zbiję tą yy, hetmanem, tą i ja z przyzwyczajenia mówię na hetmana damka, bo kiedyś jak, jak byłem małym brzdącem, to się nauczyłem, że to jest damka albo królowa. Dobra. Siup. I chłop chyba stracił skoczka. Najlepiej gdzie będzie mógł nim pójść, to chyba żeby się wrócić, żebym tutaj ten... Bo jeśli tu, tutaj pójdzie, zostaje zbity po prostu. Jeśli pójdzie tutaj, zostaje zbity. Gdzie jeszcze może iść? Tutaj nie, nie może. Tylko tutaj może, ale tutaj też zostaje zbity. To bardzo dobrze mi teraz poszło, mi się wydaje.
O kurde, dobra. Teraz czy lepiej uciekać, czy go atakować? Więc tak, jeśli ja mu zbiję, to on mi zbije. I co wtedy robić? Wtedy będę mógł tą tutaj, ale wtedy on będzie mógł mi ten i nie, nie odbije ty, tego pionka, więc mogę... Co się wydarzy, jak na przykład pójdę tutaj? Nie, tutaj to się nie opłaca, bo mówię tym, a jeśli, jeśli bym poszedł tutaj, to będę mieć dodatkową obronę do tego pionka i hetmanem będę musiał, będę mógł gdzieś odejść zaraz. Więc zobaczymy, co chłopek teraz zrobi. Uff, dobrze. Nic, co, co chłop zrobił? Po prostu, po prostu sobie podstawił skoczka. To są trzy punkty na plusie. To chyba raczej wygram tą partię, nie tak jak w poprzednim odcinku. Dobra, tutaj żeby nie... Dobra, tak możemy zrobić, żeby nie mieć już podwójnych pionków i po prostu zrobimy sobie wymianę pionków. I będzie super pimpuś glampuś. Wtedy jak on mi zbije, ja mu zbiję, wtedy będę mógł na przykład tym tutaj iść, bo jeśli potem, potem bym chciał pójść tym tutaj, żeby on mi zbił, ja bym mu zbił i jeśli on by mi zbił tutaj, to ja tym bym mu tutaj zbił. Dobra, co ten chłopek kombinuje? On mi chce tutaj zbić. Hmm. Co mi się teraz opłaca zrobić? Nie wiem w sumie. Dobra, zamknijmy tą pozycję, żeby zobaczyć, co chłop wykombinuje, bo jeśli mi tutaj zbije, to ja tutaj mu będę mógł zbić. I jeśli potem coś zrobi z tą wieżą, że gdzieś nią pójdzie tutaj, tutaj, nie wiem, gdziekolwiek, to ja będę mógł mu zbić po prostu tego pionka. Więc zobaczymy. Dobra. Chłop tutaj mi próbuje wejść. Jeśli ja mu zbiję i mi zbije tym, to będzie mi mógł tutaj jakoś wejść, a w sumie to, to nie będzie mógł, bo ja będę mógł wtedy tutaj, o, to będzie dobre, no, to będzie dobre. Żeby, żeby tutaj się obronić przed tym. Chociaż z, z drugiej strony tak naprawdę he, też hetmanem mogę tutaj to po prostu ten, no właśnie. To idziemy dalej tutaj.
Gdzie ten ziomeczek teraz? Będzie musiał się wycofać, bo gdziekolwiek by nie ruszył do przodu, to ja go mogę po prostu zbić. No. A tutaj to jak, jak, jak to zrobię, to będzie wymianka. Ale to mi się opłaca, chyba żebym z tym coś zrobił, chociaż... Dobra, zróbmy sobie wymiankę. Nie wiem, czy wymiankę hetmanów mi się opłaca robić. Dobra, zróbmy sobie roszada. Ten, kto zbije hetmana, to teraz będzie na straconej pozycji, bo ten, kto go odbije wieżą, to będzie mieć ten, będzie kontrolować jedną linię środkową. Okej. Chłop ucieka hetmankiem. To ja bym mógł teraz na przykład... O. Bym mógł spróbować tego pionka tutaj przyatakować, ale... Nie wiem. Bo jeśli ja pójdę tutaj tym hetmanem, to chłop może iść tutaj po prostu i już nic nie mogę zrobić. Chociaż wtedy bym mógł iść tutaj. Dobra, dobra, dobra. Dobra. Zobaczymy, jak nasz przeciwnik zareaguje na hetmana na środku wszystkiego. Zresztą ten chłop też może iść tutaj, ale wtedy po prostu mu zbijam pionka. Okej. Darmowy pioneczek. O kurcze. Nie zauważyłem tego. Teraz odejść, czy się ten zasłonić? No, odejdę tutaj, żeby mi tego pionka nie zbił. Hop. Ale dobra, wcześniej on podstawił, teraz ja podstawiłem, ale i tak jestem jeden... Jestem jeden pionek na plusie, więc mamy szansę to wygrać. Teraz ten chłop myśli, co zrobić. Mi to by się najbardziej opłacało tutaj jakoś tym skoczkiem odejść, żeby wieżę połączyć, żeby hetmana stąd przegonić w końcu. Okej. Hmm. Albo żebym tym pionkiem przyszedł tutaj, potem hetmanem tutaj, tylko to, to są już dwa ruchy, więc nie wiem, czy jeśli na przykład tym pionkiem tu nie pójdę, to on potem nie pójdzie wieżą sobie tutaj. To ja bym skoczkiem sobie tutaj poszedł i potem próbował mu hetmana jakoś przegonić, bo on teraz możliwe, że pójdzie wieżą tutaj, ja wtedy tą wieżą tutaj i chłop hetmanem będzie musiał jakoś uciec stąd.
Nie wiem jak, ale... Ej, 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 ej. Dobra, chłop tak, próbuję. Nie podoba mi się to. Teraz, żeby tego nie schrzanić. Kurde. Jeśli pójdę tym tutaj, to chłop mi to zbije po prostu. Ja to zrobię tym. A, A jeśli pójdę tutaj, czy chłop może mnie jakoś... Dobra. Spróbujmy iść tutaj. Chłop chyba mnie nie, nie zszachmatuje tak prosto, bo tym tutaj nie może iść, bo wtedy ja bym mu go zbił. Tutaj też, tutaj też nie może iść, bo też bym, bym go zbił, bym, bym mógł nawet na dwa sposoby zbić. Więc mam nawet bezpiecznego od tego króla. O kurde. Ajajaj. No co, jedyne co mogę zrobić, to iść tutaj. Aha. <laughs> No to, no to, no to na tyle, widzowie.